Witam Państwa bardzo gorąco w kolejnym programie Piękna latem. Dzisiaj nie będziemy co prawda rozmawiać tylko i wyłącznie o ustach, ale również będziemy rozmawiać o kosmetykach. Tak się składa, że kobiety często, żeby być piękne, podkreślić swoją urodę, używają różnego rodzaju kosmetyków. Fluidy, pudry, pomadki, tusze do rzęs, tego wszystkiego jest bardzo dużo. Czy istnieje taki kosmetyk, który może zastąpić nam te wszystkie w jednym? Dzisiaj moim gościem jest oczywiście znana już Państwu Donata Golla. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No właśnie od tego chciałabym zacząć. Czy istnieje kosmetyk, który może nam zastąpić przynajmniej większość tych, które używamy?
Jest. I zaraz właśnie Państwu o nim opowiem. Oto sensacja na rynku, hit 2012 i 2013. Latem, kiedy najpiękniej wyglądasz naturalnie, a do pełni szczęścia jest Ci tylko potrzebna zmysłowa opalenizna i promieniście błyszczące usta, krem BB sprawdzi się doskonale. Cóż takiego kryje się pod tajemniczym skrótem BB? Beauty Balm bądź Blemish Balm to nic innego jak balsam pielęgnacyjny, balsam piękności o właściwościach kojących, łagodzących i kamuflujących. Azjatki stosują ten preparat od lat 80. i stąd też między innymi ich piękna skóra. Także krem BB, który zrobił rewolucję właściwie od 2012 roku na rynku kosmetycznym jako krem, podkład i fluid w jednym, przywędrował do nas wprost z Azji. Preparat ten można stosować samodzielnie jako bazę pod makijaż, aczkolwiek jednak latem lepiej używać go w wersji solo, ponieważ nie obciąża skóry i pozwala na jej swobodne oddychanie nawet w bardzo słoneczny dzień. Dba także o jej odpowiedni poziom nawilżenia, chroni skórę przed działaniem promieni słonecznych, nie waży się i nie spływa, gdy mocno świeci słońce. Jest jeszcze jednak coś, co jest bardzo istotne. Gdy pakujemy się i szykujemy na wyjazd, nie musimy do walizki ładować kilku ciężkich tubek, ponieważ właśnie ten Blemish Balm ma w sobie wszystko to, czego potrzebujesz. W kilka sekund nakładamy na twarz swój kosmetyczny niezbędnik i jesteśmy gotowe do wyjścia. A skóra wygląda świeżo, promiennie i zdrowo. I to przez cały dzień.
To rzeczywiście rewelacja, ale czy taki krem BB istnieje do każdego rodzaju skóry? Czy każdy rodzaj skóry, na każdy rodzaj skóry możemy go używać?
Krem BB jest przeznaczony tylko i wyłącznie do skóry normalnej. Niestety nie radzi sobie z niedoskonałościami i z cerą tłustą. Dlatego też producenci urozmaicili i właściwie unowocześnili krem BB i stworzyli preparat CC. Zaprojektowany krem CC, który w skrócie oznacza Control Correct Cream, jest przeznaczony do skóry z niedoskonałościami, takimi jak naczynka i przebarwienia, a także nadmierne błyszczenie się skóry, czyli jest po prostu ze skórą tłustą. Nadal oczywiście pielęgnuje skórę i dba o odpowiedni poziom nawilżenia, ale jednocześnie intensywnie ją kryje, wpasowuje się w naturalny koloryt, ujednolica go i koryguje. Właściwie teraz największym hitem na rynku jest pierwszy krem DD. Twórcą jest marka Julep i ten krem jako jedyny ma właściwości przeciwzmarszczkowe, a więc zwalcza oznaki starzenia się skóry, Zmniejsza i spłyca zmarszczki, ujednolica i pielęgnuje skórę.
Zatem trochę tych kosmetyków jest. Jak zatem je dobrać?
Jeżeli zależy nam tylko i wyłącznie na pielęgnacji i delikatnym ujednoliceniu kolorytu, wówczas wybierzmy krem BB. Jeżeli jednak mamy problemy z niedoskonałościami, to wówczas wybierzmy krem CC. Jeżeli jednak mamy skórę dojrzałą, to zdecydowanie idealny będzie dla nas krem DD.
Dziękuję ślicznie za tą wspaniałą informację. Mam nadzieję, że również przyda się Państwu. To naprawdę wyjątkowa rzecz, że w jednym kosmetyku możemy skrywać kilka. Ja na pewno z tego skorzystam. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.